Witajcie serdecznie. W dzisiejszym odcinku testujemy samochód klasy S U V i jest to Kia Sportage. Kia Sportage jest testowana przez nas we wspaniałym kolorze niebieskim oraz silnikiem jeden sześć turbo sto siedemdziesiąt siedem koni. Zapraszam serdecznie do testu i do obejrzenia. Jeśli będziecie zadowoleni, dajcie koniecznie lajka. Do zobaczenia. Witajcie serdecznie. Dzisiaj Kia Sportage w bardzo fajnym, wypasionym kolorze niebieskim, który mi się bardzo podoba i w bardzo wypaśnej wersji w automacie z silnikiem jeden sześć sto siedemdziesiąt siedem koni. Mamy dosyć słoneczną pogodę i ta słoneczna pogoda mm, bardzo sprzyja takim testom. Naprawdę czuję się znakomicie w tym samochodzie. Takie pierwsze chwile po wejściu do samochodu są bardzo, bardzo pozytywne. Materiały zdają się tutaj wyglądać całkiem w porządku. Auto sprawia dosyć dobre wrażenie tak na pierwszy rzut oka. Co mogę powiedzieć? Jest naszpikowane systemami. Jest nim dosyć cicho jak na suwa. Ja nie mam wielkich doświadczeń w jeżdżeniu suwem, dlatego spróbuję jakoś Wam określić takie uczucie. No na pewno jest fajne siedzenie, które, które jest automatyczne i możemy sterować nim i ustawiać sobie dowolnie. Kierownica jest dosyć taka mała, dosyć poręczna i ta kierownica, czy może układ kierowniczy jest dosyć taki twardo zestrojony, więc nie czuję się tutaj w tym samochodzie jakoś mało pewnie, tak? Mimo tego, że wyższy środek ciężkości jest tutaj w tym aucie, to jednak mimo wszystko ten samochód jakoś tak, no zapewnia jakąś taką pewność. Całkiem nieźle. Jedziemy w trasę, wykonamy trasę taką podmiejską i po mieście troszeczkę po Krakowie pojeździmy. Tak jak wspominałem wcześniej, kręcimy z innego aparatu, gdyż niestety uchwyt do kamery się dosyć uszkodził i musimy kręcić telefonem. Mam nadzieję, że to będzie jakoś fajnie widać, zgrabnie.
Ale postaram się podać takie najprostsze wskazówki, na które trzeba zwrócić uwagę podczas wyboru tego samochodu. Kia jest z koncernu Kia Hyundai, więc taka siostra jak gdyby Hyundai'a Tucsona. Zawieszenie wydaje się dosyć sprężyste i tak jak wspominałem, jest no fajne takie uczucie podczas jazdy. Ja czuję się za kierownicą dosyć pewnie. Systemy już część powyłączałem, bo niestety trzeba się do nich przyzwyczaić, tak szczerze mówiąc, tych elektroniki, także jeżeli komuś bardzo nie zależy i nie jest takim tak zwanym gadżeciarzem, to raczej nie polecam za, dopłacać jakichś kosmicznych pieniędzy za specjalne wyposażenie i specjalne dokładki, bo one się po prostu nie sprawdzą. Ja już na przykład po pierwszych kilometrach, tak jak pan w salonie też mi wspomniał o tym, gdy będzie mnie drażniło, drażniło naginanie kierownicą, trzęsie, trzęsienie takie po to, aby były utrzymywanie pasu ruchu, to natychmiast to wyłączyłem. Tak samo wyłączyłem system start-stop, bo też chcę słyszeć, na ile głośny jest ten silnik, tak? I na jak on się sprawuje w takim codziennym ruchu. Tutaj mamy cztery koła napęd w tej wersji samochodu, więc on się dosyć fajnie zbiera. Nie ma żadnych uślizgów, słuchajcie, podczas ruszania. I muszę przyznać, że nawet przy tej dużej prędkości jest cicho, chociaż próbowaliśmy przed chwilą przyspieszyć tym samochodem nieco mocniej i no, silnik doszedł do sześciu tysięcy, słuchajcie, zanim po tak zwanym kickdownie, gdy wsadziliśmy pedał gazu, pedal to the metal, jak to mawiają, yy, silnik się kręcił do sześciu tysięcy i dopiero nam wrzucił kolejny bieg i rzeczywiście było czuć, że mimo tego, że nie jest to na pewno bardzo lekki samochód, fajnie się on napędził i no nie czułem się jakoś niestabilnie, tak? Ta pewność kierowania była, więc jedziemy dalej. Do zobaczenia w następnym wejściu. No słuchajcie, na dłuższą metę yy, trzeba jednak wyłączyć system utrzymujący, utrzymujący samochód na zadanym pasie ruchu. Jest to dosyć kłopotliwe, bo cały czas ten system próbuje kontrować ten samochód i yy, no, jest to jakieś takie frustrujące delikatnie, dlatego wyłączyłem ten system. Teraz już podróżuję sobie yy, dużo pewniej, tak się czuję. Nie, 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 nie muszę powierzać swojego losu w, ręka, w ręce jakichś systemów elektronicznych. Podróżujemy dozwoloną prędkością na tym odcinku.
I tak jak wspomniałem, jest dosyć cicho jak na suwa. Bardzo, bardzo fajnie zestrojone jest to zawieszenie, ono nie stuka, nie puka. Co prawda jedziemy po asfalcie, ale miałem kilka progów do pokonania i muszę przyznać, że rzeczywiście wypadło, wypadł ten test dosyć pozytywnie dla tego samochodu. Wow! Tak, można przyznać, że naprawdę to jest w porządku. Yy, Pamiętajmy, że Kia Sportage to nie jest najnowszy model najnowszej generacji, bo siostrzany model Hyundai Tucson yy, właśnie wyszedł nowy. Yy, Nim też będę jeździł, to w kolejnym odcinku zobaczycie. Zjeżdżamy sobie na boczną drogę, żeby zobaczyć, jak zachowanie, zachowuje się ten samochód też na yy, nierównych nawierzchniach. No, muszę powiedzieć, że sprawia takie dosyć pozytywne wrażenie. Yy, nawet niezłe. Yy, widoczność yy, jest całkiem spora. Yy, no i yy, przy większych nierównościach wydaje się, że zawieszenie jest takie dosyć sprężyste, natomiast troszeczkę nim buja. Być może yy, jest to yy, właśnie domena samochodów typu S U V. Nie wiem, nie jeździłem nigdy, zazwyczaj jeździłem samochodem osobowym, ale zobaczymy. Jedziemy w tym momencie sobie taką podmiejską dróżką. Skrzynia automatyczna tutaj zachowuje się bardzo, bardzo fajnie. No, widać, że po kierowcach, których mijam i po pieszych, że no, robi dosyć całkiem fajne wrażenie, tak? Rzuca się w oczy, no ten niebieski kolor i LEDowe oświetlenie yy, mogą się rzeczywiście podobać.
Włączyłaś?
Jedziemy sobie teraz yy, popularną Zakopianką. Wrażenia są bardzo, bardzo pozytywne. Ten silnik naprawdę fajną moc generuje i fajne przyspieszenie. Oczywiście słychać go przy, przy obrotach wyższych, natomiast no, potrafi dosyć późno wrzucić bieg na wyższy, przez co jest dosyć dynamiczny. Ja bym nawet wcześniej wrzucił wyższy bieg, natomiast no okej, no tak, tak ta automatyczna skrzynia działa. Widocznie przy kickdownie rzeczywiście potrafi pokręcić się i robi naprawdę bardzo pozytywne wrażenie ten silnik. Muszę przyznać, że no taki jest skrojony pode mnie ten silnik, ten samochód na, na chwilę obecną. Tak? No, przełączyliśmy sobie tutaj, słuchajcie, na spalanie. Yy, spalanie, yy, jak widać, trzynaście przecinek cztery, natomiast no, poruszaliśmy się dość, powiedzmy, energicznie. Oprócz tego jest to ruch miejski. Yy, jest to naturalne, że takie auto będzie paliło więcej. Także yy, Wielki brat jest pod wrażeniem, można szczerze powiedzieć. Naprawdę, bo jakoś z zewnątrz mi się wydawał taki bardzo powszechny ten samochód, natomiast no, robi bardzo, bardzo miłe wrażenie. Mało tego, to nie jest tylko moja, moja opinia, gdyż dzisiaj tutaj są na pokładzie ze mną moje dzieci, które bardzo mi tutaj pomagają z racji tego, że jeden sprzęt mnie zawiódł, pomagają mi swoimi telefonami, za co im bardzo dziękuję serdecznie, żebyśmy tu mogli nakręcić z tego jakieś sprawozdanie dla Was. No i tyle, na razie do zobaczenia. Słuchajcie, jaka bardzo fajna opcja. Podczas stania w korku są fale morskie albo las pełen życia. Zobaczcie, jak może umylić krakowski korek, nie? Mistrzowskie miasto, jeśli chodzi o smog, słuchajcie. To jest nie do pomyślenia. Możecie poczuć się, bo auto jest dosyć dobrze wyciszone, możecie poczuć się po prostu jak w lesie albo jak nad morzem. I spokojnie się rozkoszować. Uwaga! Pamiętajmy, że jesteśmy za kierownicą, żeby nie zasnąć. Na razie.